Cześć, siemanko, witam was w najnowszym odcinku na tym kanale, w którym zrobimy sobie tier listę gier sportowych. Nie wiem, czy to są wszystkie gry sportowe, ale znalazłem coś takiego. Wydaje mi się, że nie ma. Ale zaczniemy sobie od na pewno tych pierwszych, czyli to jest chyba SSBG Soccer. Nigdy w to nie grałem. <clears throat> To jest od EA Sports South Africa 2008. Wydaje mi się, że dałbym z tego, co pamiętam, to na B tier. FIFA, no C tier. To nie grałem nigdy, w tego starego Football Managera nie grałem. PES 2015. Też dałbym C tier, w to nie grałem. W 17. Kojarzy mi się ta gra, ale ja chyba za bardzo w nią nie grałem ogólnie, jeśli chodzi o samą grę. Ale kojarzy mi się PES. Premier Manager nie grałem, Red Card nie grałem. To jest FIFA 04. No to jeszcze FIFA wtedy była dobra, ale dajmy też na C tier. FIFA Street. W jedynkę akurat nie grałem. FIFA 7. Dla mnie B tier. W to nie grałem. W to nie grałem. Euro 2000 też nie grałem. Football Manager tego starego nie grałem. Premier Manager nie grałem. FIFA Street 3 A tier. Pamiętam, jak z kolegami nawalał na PlayStation trójce. To było coś dopiero. FIFA 09. Największe wspomnienia z tą grą mam ogólnie ze starszych FIFA, jeśli chodzi. Total Manager nie grałem, to nie grałem. International coś tam nie grałem. PES 5 B tier. Football Generation nie grałem. Football Manager tego nie grałem. FIFA też nie wiem, która to jest, nie grałem. Pro Evolution Soccer 3 nie grałem. Football Manager 2008 nie grałem. Total Club Manager nie grałem. FIFA 99. Z nią mam najmniej wspomnień, ale mam tą grę, nawet kupiłem sobie. Ale dałbym mimo wszystko też na C tier. W to nie grałem. To co to jest? Nie widzę, co to jest, pewnie nie grałem w to. FIFA 2000 nie grałem. W to też nie grałem. Euro. W to polskie. Kurczę, tak C, pomiędzy C a B. Tak może tutaj. Wysokie C. Sensitive Soccer nie grałem. FIFA starsze nie grałem, to nie grałem. FIFA 06 nie grałem, to nie grałem.
FIFA Street 2 kojarzy mi się, że grałem, ale tak słabo też na C tier. Pro Evolution Soccer 4 to jest chyba. W czwórkę. Grałem w demo, pamiętam. To dałbym może na D tier. W to nie grałem. W PESA 13. Dla mnie też. Można powiedzieć, że jedna z fajniejszych gier. Dużo wspomnień. Na A tier. FIFA 13 tak samo. FIFA 17. Kurczę, wydaje mi się, że dla mnie te FIFA od 17 do 18, 8, do FIFA Street też grałem. Ej, czekaj, to nie, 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 ja się pomyliłem. To pójdzie tak. W to nie grałem i w to też nie grałem. Pomyliło mi się, grałem w tą FIFA Street. FIFA 06. D tier niestety. FIFA 08. Też nie wspominam dobrze D tier. FIFA 10. Tak samo dla mnie. To nie było to, jednak to nie była ta gra jeszcze. To nie była ta FIFA. FIFA 16. No też niestety D tier. Nie wspominam dobrze tych gier ogólnie. To nie grałem. To też nie grałem. Pure Football nie grałem. Co to jest za gra? O jej, jakaś FIFA starsza nie grałem. FIFA 11. Czy przypominam sobie FIFA 11? Nie bardzo. Nie grałem. FIFA 18. D tier. FIFA 12. Nie grałem. To chyba na mnie jest gra sportowa. FIFA 20. Kurczę, ja nie pamiętam dokładnie. Ale też bym dał ją tutaj. FIFA 14. To dopiero była gra. O, może tak by zrobił lepiej. Nie grałem, nie grałem. Football Manager 2012 nie grałem. To jest chyba 18 albo 19. Jeśli to jest 18, bo nie widzę tu 19 chyba. Nie, to jest 19 będzie, no. Do 19 zaczęła się moja przygoda z Football Managerem, czyli tutaj FIFA 15. No może dałbym na C tier. Football Manager 2011. Nie grałem. FIFA 19. Też głęboki D tier. Dodatek ten też, a nie, to jest PES. Ale też bym go dał tutaj. FIFA 21. No może dałbym tutaj bardziej. W to nie grałem. To jest Football Manager jaki? Trzeba zacząć.
Ja muszę się przyjrzeć. Ja se sprawdzę na Steamie szybko. To chyba będzie Football Manager 2019. To co będzie? 24. Bo nie widzę 24. Jak to jest Football Manager 2024? Jak się nie mylę oczywiście. Uznajmy, że to jest 20. Nie no, to nie będzie 24. Tu nie będzie chyba 24, czy będzie? Bo to jest zrobione w 2022 roku, to nie. <clears throat> Ale uznajmy, że to jest Football Manager 2024, tak? No to dla mnie 24 S tier. Tutaj 18 chyba to była, 19 na taki ten kick-off. Nie grałem Kapitan Tsubasa. Nie podobała mi się ta gra na niski D tier. W to nie grałem, w to nie grałem. Mickey Mouse, eFootball PES grałem chwilę. No, niski tier. 21. C tier, 22, B tier dla mnie. FIFA 9.5 nie grałem, 9.6 nie grałem, 9.8 nie grałem. A ja nie, 99 8 mam na płycie w ogóle. Kupiłem sobie kiedyś. To nie grałem. To jest chyba też Korea, Japonia, jak się nie mylę, Mistrzostwa Świata, to dla mnie B tier. W te starsze Football Managery nie grałem. Zacząłem grać od osiemnastki. Osiemnastkę dajmy sobie na chwila, chwilę. To zróbmy tak, może lepiej. Tak i tak, o. Bo te były dla mnie jednak lepsze niż osiemnastka. Osiemnastka najmniej mi się podoba. PES 18. D tier niestety. Tutaj Football Manager tego nie grałem, tego nie grałem, Life Manager nie grałem.
To nie kojarzę. 21 PES. Dla mnie osobiście powiem, najfajniej się bawiłem z tych nowszych PESów przy nim, dlatego A tier. To nie grałem. FIFA World Cup 2014 Brazil. Też dużo, dużo wspomnień, dlatego B tier. PES 20. Gorzej się przy tym bawiłem, dlatego dajmy sobie na C tier. To nie grałem. PESA 19 grałem i dałbym sobie też chyba na C, na może wysoki D tier nawet. PES 9 Gołcik dla mnie. A PES 10 nie grałem. 11. Kurczę, nie pamiętam. Chyba grałem, ale tak na 100% jestem pewien, dlatego dałem sobie na niski D tier. 12. No i legendarna gra, o której może prawdopodobnie powstać za niedługo odcinek z takiej nowej serii. Czternastka. Też D tier dla mnie. PES 8 nie grałem, PES 16 nie grałem. To też nie grałem. Rocket League dla mnie to D tier, nie podoba mi się ta gra. To nie grałem, to nie grałem, to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem. Top 11. Dużo się bawiłem swojego czasu w Top 11 na Facebooku jeszcze, ale taki C tier dla mnie. W to nie grałem, w 17 jeszcze nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem. FIFA World Cup 2000 nie grałem i World Cup 98 nie grałem. Tak by się plasowała ta lista, ale dla mnie to jest tak, brakuje kilka pozycji takich jak fajna gra, którą lubiłem grać sobie, też śmieszna, nazywa się Lords of Football. Nie wiem, czy ktoś ją pamięta w ogóle. Strasznie fajna, taka niepoważna gra, bym powiedział raczej. Taka śmieszna dosyć ona była, więc to bym dodał na pewno jeszcze. Ale takie Sims, można powiedzieć, że to były Sims z FIFA i tak dalej, tak to wyglądało trochę. Ale tak by się plasowała ta lista. Brakuje mi kilku gier. Dużo jest starszych gier sportowych, w które ja nie grałem na przykład. Jak jakiś Football Manager 9.3 czy inne jakieś SPG Soccer. A czekajcie, tu nie było Pet Soccera nigdzie. Czy jest Pet Soccer gdzieś, a ja go nie widzę po prostu.
Chyba go nie widzę po prostu, ale też był Pet Soccer przecież. Prawdopodobnie go nie widzę, to nie wiem, czy pamiętacie. Pet Soccer. Też bardzo fajna gra w ogóle. Dla mnie to też gra dzieciństwa tak naprawdę. Jedna z pierwszych, z którą pamiętam w ogóle, w którą grałem jako piłkę nożną, można powiedzieć, z takich gier sportowych, oprócz PESA 6, który tak naprawdę jest dla mnie top of the top gier sportowych. I dlatego chciałem zrobić sobie o niej odcinek osobny, w którym wam trochę opowiem. Wrócimy do nostalgicznych czasów, jeśli mi wyjdzie oczywiście. I takie tier listy chciałbym jeszcze zrobić sobie kilka i pogadamy o tym po prostu. Może więcej rozmów, może więcej gadania i tak dalej. Tutaj nie miałem za dużo do gadania, no bo grałem w te wszystkie FIFA, w PES i tak dalej, ale za dużo z nich rzeczy nie pamiętam, tak szczerze. No FIFA 14 no pamiętam, bo jak grałem, to była moja pierwsza FIFA, którą ja sobie sam kupiłem wtedy na PC-ta, Origina jeszcze. <clears throat> To jest mój pierwszy zakup, jeśli chodzi o w ogóle gry. Pamiętam wyprawę w ogóle po nią do większego miasta i pojechanie do marketu i kupienia jej stacjonarnie. Nie to co teraz, że ja sobie kupuję 7 dni przed premierą grę i gram już sobie na bieżąco, można powiedzieć. Także to by było na tyle w tym odcinku. Ja będę się z wami żegnał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę. I takie zrobię, więc to co? Ja będę się z wami żegnał. Cześć, siemanko. Na razie, pa.